A i proszę bardzo. I znowu mój las, mój cień, moje lato. A jak dzisiaj gwarno, ile dzieci z rodzicami, spacerujących, bawiących się, zoro chwileczkę. Że Dzień Dziecka to już był jakiś czas temu. Nie no, rodzice przecież muszą z tymi dziećmi gdzieś pójść, a las to cudowne miejsce. A wróciłam z krótkiego wyjazdu i proszę bardzo, jaka jestem stęskniona i zadowolona, że jestem tutaj. Co prawda w godzinie późniejszej, no ale jak ktoś musiał jechać w miasto, załatwiać sprawy ważne w urzędzie skarbowym, żartów tam nie ma, ja nie mogę. Po prostu zaraz człowiek się robi tam taki malutki, malutki. Odmóżdża go wszystko dokładnie. Pani do mnie mówi, ja nie wiem, co ona mówi, chociaż przemawiała w języku polskim. W każdym razie okazała się być bardzo pomocna, no i dzięki temu udało się spchnąć sprawę do przodu, ale to nie dość tego. Potem wsiadam do metra, co ja widzę? A ono tylko dojeżdża do Wilanowskiej. O! Wydostanie się potem w dalszą przestrzeń okazało się karkołomnym wysiłkiem. Autobus jeden zlikwidowany, drugi akurat odjechał, śladu nie ma po następnym. Ja nie mogę. Zabrało mi to tylko godzinę. Zamiast 15 minut. Uff. Ale powiedziałam do jednej pani, z którą wdałam się w rozmowę, żeby tylko człowiek takie miał problemy, to świat byłby piękny. Trochę pomogło, ale na chwilę tylko. No, a żeby to się więcej nie powtórzyło. Powtarza się, wcale nie tak rzadko, no ale dobra, to są problemy żadne. A ja mam dzisiaj taki temat wspaniały, bardzo interesujący. Pokochać tych, co trudni. Jak to? Panią sąsiadkę z dołu, która zawsze ma napiętą twarz i rzadko uśmiech, a przez kilka lat ciągle się dziwiła, że ja to ja, jak mówiłam dzień dobry. O nie, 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 nie. A może tego sąsiada z czwartego piętra? Jaki to dziwny facet. Dajcie spokój, w windzie jakaś krótka wymiana zdań, coś tam, a potem jedzie, jakby był niedowidzący, nie poznaje człowieka na ulicy. No ja nie mogę, co za ludzie. Ale przecież to są błahostki. No ktoś nie zapamiętał twojej twarzy, Anka. Oj tam, ile te razy już o tym trułaś, to szkoda gadać. Dobrze, że na bieżąco nie wszyscy są tutaj z twoimi filmikami, bo od razu by się okazało, że klepiesz w kółko to samo. No dobra. Pokochać tych, co trudni.
Pokochać tych, co trudni. Gdyby można, to jedno z przykazań mieć zawsze w głowie. Kochaj bliźniego swego jak siebie samego. No, pod warunkiem, że człowiek siebie kocha. No, ale zakładając, że tak. To przecież to prościzna. Kocham siebie, kocham innych. I niemiłą panią z dołu, i tego dziwnego pana. I czasami osoby, które po prostu wywołują u mnie emocje niepozytywne. A czasami taka kotłowanina myśli, że zasnąć nie można. I co? Ja mam pokochać tych, co trudni? Właśnie. Bo kochanie tych, co łatwi, co mili, sympatyczni, szlachetni, dobrzy, jeszcze czasami, a jak to pięknie jest, jeszcze komary atakują, jeszcze czasami pełni humoru, optymizmu, a jaka to prościzna, no takich, co to do tańca, do różańca, do rany przyłóż. A no tak, takich kochać jest łatwo. Ale tych ponuraków, skomplikowanych dziwaków, tych, którzy są nieprzewidywalni i nigdy nie wiadomo, jak się zakończy dzień albo jak się ten dzień zacznie. Tych też kochać? Tak, tych też kochać. A nade wszystko tych, bo oni manifestują, jak bardzo tego potrzebują. Gdyby takiego trudnego gościa zapytać, czy on tego potrzebuje, to by się zaparł wszystkimi nogami i ręcami, że nie. Ale to nieprawda. Kochać tych, co trudni, to jest dopiero sztuka. To jest dopiero umiejętność. To jest dopiero cud, którego można doświadczać. Doświadczać, doświadczyć, jeśli się do tego solidnie przyłożymy. A może to słowo kochać zastąpić, po prostu lubić. Czy to znaczy, że ja mam tych ludzi mieć w swoim życiu? Kochać ich i co? I mieć z nimi relacje i nie wiem co jeszcze? Nie, to niemożliwe byłoby. No bo jak można mieć ze wszystkimi kontakt, jak można mieć ze wszystkimi relacje? No to niemożliwe.
Ale kochać ich to jest możliwe. Bo jeśli ciepłymi uczuciami obdarowuję każdego człowieka, bez względu na to, czy on jest ładny, czy brzydki, chudy, czy gruby, wysoki, czy niski, mądry, czy głupi. A to jest wielka sztuka. Ale uczucia, które budzą się w sercu, kiedy mamy tę ciepłą myśl i uczucie dla naprawdę każdego i dla tego łatwego w obsłudze, i dla tego trudnego, który łatwy nie jest, to jest coś wspaniałego. Fajnie jest do tego dążyć i nie opierać się, i nie wymyślać tych wszystkich pierdółek, które mogą nam w tym przeszkodzić. To wcale nie oznacza, że oni wszyscy muszą być w naszym życiu. Ale jeśli się pojawiają, to po coś. Bo przypadków nie ma. I my wtedy jesteśmy poddawani wielkiej próbie. Wielkiej próbie na to nasze prawdziwe człowieczeństwo przez duże C. Na te wszystkie cudowne teorie, które mamy w głowie albo które wyjawiamy, objawiamy światu i sami jesteśmy przekonani o nich. A to wtedy jest czas próby. A no, sprawdzianka, jak to jest u ciebie z tym miłowaniem bliźniego, z tym dostrzeganiem w każdym człowieku dobra. Ależ to jest trudne. Trudne, ale nie jest niewykonalne, a czyni nas lepszymi. A do tego powinno się zdążać, bo taka miłość do bliźniego czyni nas lepszymi. Co do tego nie ma żadnej wątpliwości. Jeśli mogę miłosnym, no to miłosnym to zaraz się tak kojarzy jakoś, ale przychylnym, przyjaznym spojrzeniem, myślą obdarzyć każdego człowieka, Nawet tego, który czasami sprawia przykrość albo jest niesympatyczny. No to pierwsza reakcja to wiadomo jaka będzie. O, huzia na juzia, człowiek by chciał odpowiedzieć tym samym. A nie, a odpowiem czym innym i poczekam na reakcję. A jeżeli ta reakcja nie będzie taka miła i pozytywna i taka przyjazna, to nic. To nic. Bo w tym momencie najważniejsze jest to, czym ja obdarzam. Ojej, atakują. Co ja czuję. I tak sobie wyobrażam, że wtedy energia, którą jestem otoczona, aura, jest kolorowa, jest dobra i nie ma możliwości, żeby się nie udzieliła temu drugiemu człowiekowi. To nie znaczy, że mam wszystkich uzdrawiać, zmieniać na swoją modłę, jak to się czasami mówi, żeby myśleli tak jak ja. Tak właśnie by było najlepiej, no bo skoro to takie pozytywne i takie cudowne, a jak ktoś lubi właśnie być ponurakiem, smutasem i przygnębionym, z jakiego powodu? A po co powód? Bez powodu. A po co szukać powodów, jak można się smęcić bez powodu po prostu? No to cóż, pewnie tacy osobnicy są mniej podatni na wpływ tych wszystkich cudowności. Ale mam głębokie przekonanie, że z czystego, egoistycznego punktu widzenia taka filozofia, <laughs> Jezu kochany, muszę zmykać, bo mnie komary chcą zjeść. Taka filozofia jest jedyna słuszna, jedyna dobra, jedyna piękna. I tak, kochać tych, co trudni. Piękna sprawa. Kochać tych, co trudni. No bo, jak już się mądrzyłam kiedyś, łatwo być trudnym, trudno być łatwym. Ale może właśnie za naszą sprawą Za tym przyjaznym traktowaniem, za tymi ciepłymi uczuciami pójdą inni, a my razem z nimi. Ha, nie na czele, nie w ogonie, ale razem z nimi. Razem. Piękna sprawa. No to do robotenka. Kochać tych, co trudni.
I pracuje w szkole chyba jako nauczyciel WF-u Przymierza Robi.
Ależ to jest trudne. Ależ to jest trudne. Najbardziej wtedy, kiedy nie czujemy się dobrze z takimi ludźmi, bo sprawiają przykrość, bo są nieprzyjemni. Ale jeśli w naszej głowie będzie dominowała ta myśl właśnie, by kochać nawet tych, co trudni, powinno się udać. Pięknego, spokojnego, radosnego popołudnia. Z tą myślą niesamowitą, że można kochać tych, co trudni.